Terra Pyzdriensis to jedna z najstarszych ziem historycznych wschodniej Wielkopolski. Około roku 1234 mieścił się tu ważny ośrodek książęcy. Jego stolicą był Gród Pyzdry. Zanim w 1257 roku Pyzdry otrzymały z rąk wielkopolskiego księcia Bolesława Pobożnego przywilej lokacyjny, erygowano tu parafię pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny.
Według kroniki Jana Długosza już w połowie XIII wieku istniała tu świątynia, w której w 1265 roku wyświęcono biskupa poznańskiego Falentę.
Budowla murowana, jednonawowa z transeptem, została wzniesiona najprawdopodobniej po zniszczeniu miasta przez najazd krzyżacki. Ostateczny kształt architektoniczny o trójnawowym, bazylikowym układzie uzyskała świątynia w drugiej połowie XV wieku. Ranga kościoła wzrosła po wzniesieniu go przez biskupa Jana Lubrańskiego do godności kolegiaty.
Wnętrze ma charakter neobarokowy. Jedynie w pomieszczeniu przy wieży od strony południowej zachował się fragment żeber gotyckich. Osobliwym elementem architektury kościoła są widniejące na zewnętrznych ścianach wieży po stronie północnej i południowej cegły wypalone w kształcie kapelusza lub kowadła. Mają one ponoć przypominać znaczny datek przekazany na wykończenie wieży przez bogatą wdowę po kowalu. Kościół pofranciszkański pod wezwaniem ścięcia głowy świętego Jana Chrzciciela.
Mimo zbarokizowanej formy zachował w rzucie i w bryle swój XIV-wieczny charakter.
Klasztor jest jednym z trzech zachowanych z okresu średniowiecza zabytków architektury franciszkańskiej w Wielkopolsce. Fundacja klasztoru mogła nastąpić po lokacji miasta. W roku 1277 na kapitule w Kaliszu wymieniany jest konwent franciszkanów z Pyzdr. Była to jedna z pięciu fundacji klasztornych księcia Bolesława Pobożnego, którego zainteresowanie się braćmi zakonnymi należy zawdzięczać jego małżonce, błogosławionej Jolancie.
Do wzniesienia kościoła franciszkanie ponownie przystąpili po najeździe krzyżackim. Po stronie północnej świątyni wybudowali klasztor. Pożar miasta w roku 1589 zniszczył kościół i klasztor. Odbudowa nastąpiła dzięki mieszczanom pyzdrskim i okolicznej szlachcie. O ich udziale w remoncie świątyni oraz klasztoru świadczą dziś zachowane nagrobki oraz XVII-wieczna kaplica Matki Bożej Pocieszenia. Gruntowne remonty oraz przebudowy klasztoru i świątyni były następstwem licznych kataklizmów oraz zniszczeń wojennych. W krużgankach, podsklepiennych łukach znajduje się zespół 18 malowideł wykonanych przez franciszkanina Adama Swacha.
Freski przedstawiają sceny z życia świętego Franciszka z Asyżu.
Malowaną opowieść o świętym rozpoczyna obraz przedstawiający Adama Swacha, pracującego nad portretem świętego Franciszka.
Towarzyszy mu opat pyzdrskiego konwentu.
W krużganku południowym znajduje się kaplica, zwana gotycką. Na ścianach zachowały się resztki późnogotyckich malowideł.
Santa Conversazione to jedno z malowideł pochodzących z XV wieku. Na ścianie południowej we wnęce zachowała się scena adoracji baranka mistycznego, pochodząca również z połowy XV wieku. Nieco młodsze są malowidła z XVI wieku, przedstawiające świętego Rocha z aniołem oraz scena zwiastowania. Ołtarz główny jest późnobarokowy, z krucyfiksem oraz rzeźbami świętego Piotra i Pawła pochodzącymi z drugiej połowy XVIII wieku. Boczne ołtarze pochodzą z początków XX wieku.
Charakterystyczne dla kościołów franciszkańskich wydłużone prezbiterium skrócono w drugiej połowie XVIII wieku. Polichromię na sklepieniu wykonał około roku 1910 Aleksander Przewalski. Wnętrze przykrywa sklepienie żaglaste powstałe po zniszczeniach z roku 1768. Kaplica Matki Boskiej Pocieszenia, zwana niegdyś Męki Pańskiej oraz Kaplicą Królewską. Była to kaplica grobowa rodu Noskowskich i Rozdrażewskich. Bogate neorokokowe wnętrze wykonane zostało przez Aleksandra Przewalskiego w roku 1909. W ołtarzu głównym umieszczono XVII-wieczny, cenny, słynący łaskami obraz Matki Bożej Pocieszenia. Po kasacie zakonu franciszkanów w roku 1864 oddzielono wschodnie skrzydło klasztoru od pozostałej części i przekazano je instytucjom świeckim. Do dziś znajduje się tutaj biblioteka oraz muzeum regionalne. W wyniku represji popowstaniowych w roku 1864 dokonano kasaty zakonu, a klasztor oddano księżom diecezjalnym.